Gdzie próbujemy się dostać?
Nie wiem.
Bondhusvatnet, przepiękne górskie szmaragdowe jeziorko. <laughs> Próbujemy się dostać z Magdaleną, ponieważ to jest tylko 40, 45 minut drogi, taką szutrową drogą. Mamy dla Magdaleny oczywiście plecak, w razie czego jakby jej kółka zawiodły. Idziemy dalej. Na razie jest bardzo, bardzo spokojnie.
Po pół godzince spokojnego spacerku dotarliśmy.
Dotarliśmy na piękne szmaragdowe jeziorko.
Znaczy, które prawdopodobnie powinno być szmaragdowe, ale nie jest, nie w tych godzinach i nie o tej porze, ponieważ słońce prawdopodobnie bardzo przez krótki okres tutaj dochodzi, więc ten kolor jest, pamiętajcie, jak będziecie kiedykolwiek zwiedzać lodowe zbiorniki, to ważne jest jednak słońce i ważne jest dobre naświetlenie, żeby wyciągnąć z nich ten szmaragd koloru.
Żeby wyciągnąć tą kolor wody.
Bardzo urokliwe miejsce, bardzo łatwy szlaczek. Magdalena dała radę,
Tak, jak kojarzycie ze zdjęć, tutaj powinna być łódka i moje pytanie jest, kto zabrał łódkę?
która leży w krzakach teraz.
Leży w krzakach teraz, tak.
A poza tym w ogóle tak stoimy na lodowej drodze. To tak się nazywa szlak, który prowadzi do tego jeziora. Dawniej był to szlak, przez który na własnych barkach nosili w 1800 roku, tam 1800 któryś, nosili na barkach lód z lodowca.
Z lodowca.
Później właśnie utworzono tą drogę lodową, przez co można było transportować lód do Europy po to, żeby można było mrozić ryby, bo ponoć ryby mrożone w lodach lodowców, tak, są dużo lepsze.
Z lodowca lepiej smakowały. Także klimat klimatem, ale ludzie też rozkradli ten lód w sumie tutaj stąd.
No na pewno w tych ilościach już teraz, tak. Tym bardziej, że sięgał prawie do jeziora, a teraz nie wiem, czy kamera to obejmie, ale jest bardzo wysoko nad nami lodowiec.
Tam gdzieś u góry, lekko, lekko tylko widać naprawdę. Także tak wygląda to instagramowe miejsce. Co prawda Ładne,
Nie no, familijne, super.
bardzo, bardzo łatwe dojście, tak.
Parking piękny, kosztuje wprawdzie stówkę.
Stówkę, tak, za dzień.
Stówkę.
Parking, toaleta jest, także można przyjechać, fajnie, fajnie, fajnie przystosowane, nawet z wózkiem, z dzieckiem można tutaj wjechać, także jest taka szeroka droga, dojście jest naprawdę super i miejsce fajne.
Wszystko przystosowane. No i bardzo blisko Oddy, nie? No, tak.
Na piknik bomba.
Z dzieciakami bomba, tak, tak.
No, także co, śmigamy na dół.
Śmigamy na dół.
Słuchajcie, dzisiaj zaszalałem, jestem bez czapki. Przepiękny wodospad.
Jesteśmy pod czadowym wodospadem Latefossen na drodze widokowej, samochodowej, którą właśnie przejeżdża się mostem i są takie dwa piękne wodospady. Po prostu coś niesamowitego. Jesteśmy kompletnie mokrzy.
Ale przepięknie, naprawdę. Jeszcze były opady deszczu, jest naprawdę taki duży. Byliśmy tutaj latem, ale dzisiaj jest naprawdę ogromny. To jest droga 13, jadąc w stronę Oddy. Mega jest.
Tak, ten szum, który słyszycie, to jest właśnie Voringfossen. Byliśmy w Oddzie, przejeżdżaliśmy w sumie przez Oddę, to nie mogliśmy opuścić tego fajnego miejsca. Także idziemy schodami, tutaj dojście na ten most, tylko że tutaj jest dużo miejsca ogrodzonego, bynajmniej teraz, ponieważ są prowadzone jakieś tutaj prace remontowe. Może będą zabezpieczać ten rejon, ale jest ogrodzony duży teren, także nie można wejść sobie z każdej strony, tylko jest jakaś droga, to jest droga wyznaczona. Także zobaczcie, tak woda z tej strony spadnie zaraz. Ile? 100? Nie, 180 metrów w dół? A, zobaczymy. Jesteśmy na pierwszym punkcie widokowym. Jeszcze nie widzimy wodospadu. Zaraz będziemy wchodzić tam na górę, na most. Jest pogoda ładna, miało wiać, ale nie wieje jak na razie. Także na pewno polatamy bąblem. Już jesteśmy, właśnie wchodzimy na most. Słuchajcie, 182 metry to jest totalny spadek z wody z samej góry w dół. Ten z góry, z najwyższej półki do samego dołu to jest 163 metry wysokości. Także powiem wam, że jest super, ale powiem wam, że jest, to się jeszcze wszystko trzęsie. Znaczy ukończona jest budowa, ale się jeszcze trzęsie. Znaczy trzęsie się, ponieważ to chyba tak ma się trząść. Ale powiem wam, że jest naprawdę widok przepiękny. W dół. Strasznie, nie będę się tak wychylał, bo nie czuję się pewnie, słuchajcie, jak tak się wychylam. Wezmę samą rękę, wychylę, tylko zatrzymam i zmienię kamerę.
Słuchajcie, wiem, że się powtarzam, ale to jest naprawdę bardzo piękny widok, ale przerażający. Ten szum, ilość wody, która spada w dół, jaki on jest ogromny, jest naprawdę coś niesamowitego. Idziemy dalej, naprawdę z tej strony wygląda przepięknie. Zobaczymy, co dalej będzie. Słuchajcie, tak, DJ Bąbel polatał. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda z góry. Albo już widzieliście. Wspinamy się dalej. Wspinamy się dalej na następne punkty widokowe. Fajnie wszystko przygotowane są, ławeczki po drodze, można sobie odpocząć, porobić zdjęcia, wypić kawkę, ciasteczko i tak dalej. Ale naprawdę jest bardzo fajnie. <laughs> Ale jestem podjarany. Serce wali mi jak młot. Naprawdę. Super. Idziemy dalej. Nie wiem, czy to dokładnie widać, ale właśnie tam mamy zaparkowany samochód, a tamtą drogą żeśmy wjeżdżali. Wygląda naprawdę przerażająco. Zaraz jak się droga kończy, jest przepaść w dół. Nie wiem, ponad 100 metrów na pewno. Ale jest przerażająco. Idziemy dalej. Prawie jesteśmy na górze. Prawie jesteśmy na górze. Tak, dotarliśmy już, jesteśmy na górze. <laughs> Powiem wam, że naprawdę jest. Ale to jest łupnięcie. Matko.
No trzeba chwilę się przyzwyczaić, ale jest naprawdę przepiękny widok. Ale jest super. Ekstra. Słuchajcie, totalny odpał. Mega przeżycia, super. <laughs> Zajebiście. Oby więcej takich miejsc na świecie. Naprawdę przepięknie. Bardzo ładnie.
No jest taki fajny spad tutaj. I dolina jest taka mroczna, a tam na dole jest taki malutki mostek i są szlaki, można nimi chodzić. I tam jest takie stare gospodarstwo, które w ogóle zostało wyludnione dopiero w latach 70. A w ogóle ten most ma 99 schodków i ponad prawie 50 metrów długości, z czego łączy po prostu te dwa kaniony, jakby taki most, taki kładka, tak.
Kładka, most, kładka. Mhm. Także można dojść też szlakiem od dołu do wodospadu, ale my się na to na razie dzisiaj nie piszemy.
Niestety.
No, może kiedyś. Ale przepięknie, naprawdę polecamy to miejsce. Super, przepięknie.
Tak, my już wracamy do samochodu. Były bardzo piękne widoki, wrażenia mega, także polecamy każdemu. Troszeczkę zaczęło padać, także
Przebiliśmy idealnie.
pogoda też była dla nas łaskawa. Mieliśmy małego Windowsa pogodowego, także było <laughs> przepięknie. Bąbel polatał, <laughs> rozprostował skrzydła. Było nieźle, naprawdę super. Lecimy do auta. Aktualnie jesteśmy jakieś może z 15-20 km przed miejscowością Ål, A z kropką i L. Jakoś tak to się wymawia. L, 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 L to L, L, L. Tak, jesteśmy około 10 km przed miejscowością Ål. Będziemy dzisiaj jechać dalej w stronę Lom, na północ. Generalnie podążamy na północ. Mam nadzieję, że będzie droga otwarta, ponieważ chcemy przejechać drogą 51, która prowadzi przez góry. Mam nadzieję, że będzie otwarta jeszcze dzisiaj wieczorem albo jutro rano, ponieważ zimą ta droga jest zamykana. Zobaczymy, co przyniesie dzisiejszy dzień. Ładnie padało w nocy, także były duże opady, ale to nie jest problem, ponieważ my lubimy sobie słuchać, jak deszcz pada w sumie w nocy. O. Także ładnie padało, z jakieś 3 razy pociąg przejechał, ale ogólnie była noc spokojna. Spaliśmy dobrze. Jedziemy dalej.
Poważnego to.
Tak, aktualnie jesteśmy w Lom. Tutaj zaczynaliśmy naszą podróż na południowo-zachodnią Norwegię. Teraz nasza podróż tutaj się kończy i zaczyna się nowa, która będzie gdzie?
Hen, hen!
Na północ. Zimną, ciemną, białą północ. Śledźcie nasze wyprawy na kanale YouTube i trzymajcie za nas kciuki, bo będzie zimno i mroczno.
I dopiero wtedy zobaczymy, czym jest prawdziwy van life w takich ciężkich warunkach.
<laughs> Czy w ogóle damy radę, zobaczymy, ale jesteśmy zmobilizowani i jeszcze będziemy się przygotowywać do tej podróży, a to wszystko opowiemy Wam na filmikach w czasie podróży, jak przygotowaliśmy nasz samochód, co zmieniliśmy w naszym aucie i
Czy damy radę. No i w ogóle jak wygląda van life zimą.
w ogóle jak wyglądają drogi, jak wyglądają miejsca, gdzie będziemy spali i tak dalej, i tak dalej. Także do zobaczenia wkrótce. Hej!
Hej, hej!